Jeśli ściągacz jest już gotowy, to możemy przystąpić do zamknięcia naszych oczek, ale zanim zaczniemy zamykać oczka, zrobimy sobie jeszcze dwa rzędy przygotowujące, takie, które będą nam tutaj ten brzeg swetra wzmacniały, dzięki czemu on będzie troszeczkę grubszy, ale będzie też się fajnie układał. Jak to robimy? Ustawiamy sobie robótkę tak, żeby sweter był na prawej stronie i nić robocza z prawej strony, czyli tutaj mamy te prawe oczka. Jeżeli u Was jest inaczej, czyli jeżeli macie nić roboczą z prawej strony, a tutaj na tej górnej powierzchni macie lewe oczka, to przeróbcie sobie jeszcze jeden rząd ściągacza tak, żeby sytuacja wyglądała tak jak tutaj, czyli prawe oczka do góry i nić robocza z prawej strony. I przerabiamy sobie pierwszy rząd przygotowujący. I będzie to wyglądało w ten sposób. Gdzie ja sobie tutaj muszę trochę te oczka ściągnąć. Pierwszy rząd wygląda tak. Pierwsze oczko brzegowe zdejmuję bez przerabiania. I teraz tu, gdzie mam prawe oczka, to ja sobie te prawe oczka przekładam na mój prawy drut bez przerobienia. Zobaczcie. A lewe oczko przerabiam tak, jak jest ułożone na drucie. Znowu prawe oczko przekładam bez przerobienia, ale nić robocza, tu zapomniałam Wam powiedzieć, nić robocza jest z tyłu za oczkiem. Czyli oczko przekładam, a nić robocza z tyłu. I teraz lewe oczko przerabiam. Znowu prawe oczko przekładam, ale nić robocza z tyłu za oczkiem. Lewe oczko przerabiam. I w ten sposób przerabiam wszystkie oczka do końca tego mojego pierwszego rzędu przygotowawczego. Rządek mamy przerobiony cały do końca, odwracamy robótkę i drugi rząd, teraz pracujemy na lewej stronie, czyli tutaj lewe oczka mamy do góry, przerabiamy dokładnie w taki sam sposób. Nieco inaczej będziemy przerabiać oczka w robótce na okrągło przy tym drugim rzędzie, przy drugim okrążeniu, ale o tym przy innej okazji. Teraz robimy dokładnie w ten sam sposób, czyli pierwsze oczko przekładamy bez przerobienia, oczko prawe przekładamy na prawy drut, nić robocza z tyłu za oczkiem, oczko lewe przerabiamy. Oczko prawe przekładamy, nić robocza z tyłu za oczkiem, oczko lewe przerabiamy. Przekładamy, przerabiamy, przekładamy, przerabiamy. Tutaj pilnujcie się, żeby nie pomylić ta nić robocza ma być z tyłu za tym prawym oczkiem, a nie z przodu, bo będzie to brzydko wyglądało. I cały rząd przerabiacie w ten sposób do końca.
I zobaczcie, dochodzę do końca, ostatnie oczko zawsze prawe. Odwracam robótkę i teraz będę zamykała oczka. Już teraz będzie to ta włoska metoda przy pomocy igły dziewiarskiej, ale zanim to zrobimy, trzeba sobie odciąć taki kawałek nitki, żeby wystarczył do zamknięcia tych wszystkich oczek na ściągaczu, po to, żeby nie trzeba było później sztukować i wiązać kawałka włóczki, bo będzie to wyglądało nieładnie. Ja sobie tej nici przygotowuję tyle, ile ma 3 razy szerokość mojego ściągacza, czyli 3 razy ta rozpiętość właściwie, trudno mi tutaj to dokładnie, precyzyjnie określić. Czyli 3 razy ściągacz, druga i trzecia. Odcinam sobie tą nitkę. Zawsze lepiej mieć troszeczkę więcej tej nici niż żeby zabrakło, bo później taki sztukowana nitka przy ściągaczu będzie nieładnie wyglądała. Zakładam sobie igłę i teraz będzie się działo. Robię to w ten sposób. Pierwsze oczko na moim drucie, ponieważ mam ściągacz prawe, oczko lewe i drugie oczko mam prawe, to pierwsze będę traktowała jak oczko lewe. I robię to w ten sposób. Igłą dziewiarską wchodzę w to pierwsze oczko od lewej strony do prawej. Przeciągam sobie tą nitkę. Tutaj będzie trochę zabawy, bo ta nitka jest długa. Teraz wchodzę w to moje prawe oczko od prawej strony do lewej. Zobaczcie. I jeszcze raz wchodzę w to pierwsze oczko, tym razem od prawej strony do lewej. I przeciągam nitkę. Tu sobie ją ładnie układam. I teraz te dwa pierwsze oczka zdejmuję z drutów. I teraz będą mnie interesowały zawsze trzy kolejne oczka, czyli to oczko lewe, które jest jako pierwsze na lewym drucie i dwa prawe oczka, które znajdują się po obu jego stronach, czyli jedno oczko prawe, które znajduje się bezpośrednio za nim na lewym drucie i to prawe, które wcześniej zdjęliśmy z drutu i ono już tutaj sobie swobodnie wisi. I zobaczcie, tutaj to jego lewe ramię będzie nas interesowało, tak? Prawe ramię tego oczka prawego i lewe ramię tego. I postępujemy w ten sposób. Pierwszy krok. Wchodzimy w lewe oczko od lewej strony do prawej. Przeciągamy sobie tą nitkę.
Teraz wchodzimy w to prawe oczko, to które Wam pokazywałam, to wyciągnięte, i w prawe oczko po drugiej stronie. Równocześnie przez obydwa oczka przeciągamy nitkę. Zaraz będzie to lepiej widać, tylko te pierwsze oczka są takie od brzegu, ale chcę, żebyście widzieli, jak to zrobić. I jeszcze raz wchodzę w to lewe oczko, które znajduje się teraz jako pierwsze na moim drucie. Od lewej strony do prawej. Od prawej do lewej i przeciągam nitkę. Zdejmuję moje dwa następne oczka. I zobaczcie, tutaj z tego prawego oczka tworzy się takie charakterystyczne uszko. I to jest właśnie to, gdzie będziemy wprowadzać naszą igłę. Ale najpierw lewe oczko na lewym drucie od lewej strony do prawej. Przeciągamy nitkę. Teraz to uszko i ramię prawego oczka po drugiej stronie i przeciągamy nitkę. Nie zaciągamy tych nitek mocno, bo wtedy ten ściągacz będzie sztywny, tak żeby tutaj ładne układały nam się oczka. I jeszcze raz to lewe oczko od prawej strony do lewej. Można sobie chwycić tutaj palcami to miejsce, gdzie znajdują się te oczka, będzie wtedy łatwiej przeciągać nam tą nitkę. I teraz te dwa oczka zdejmujemy z drutów. I znowu cztery kolejne kroki. Zobaczcie, pierwszy krok, wchodzę w lewe oczko na lewym drucie od lewej strony do prawej. Przeciągam tą nitkę. Drugi krok, obydwa prawe oczka po jednej i po drugiej stronie tego lewego. Przeciągam nitkę. Zwróćcie uwagę, że ja tej nitki tutaj mocno nie zaciągam. Trzeci krok, wchodzimy w to lewe oczko od prawej strony do lewej. Przeciągamy nitkę. Zobaczcie, tworzy się takie ładne oczko tutaj. I czwarty krok, zdejmujemy obydwa oczka z drutu. I znowu mamy to łóżko, takie, które się tworzy, wyciągnięte, takie charakterystyczne z tego prawego oczka. I znowu powtarzamy te cztery kroki. Pierwszy krok, lewe oczko na lewym drucie od lewej strony do prawej. Przeciągamy nitkę. Teraz obydwa prawe oczka po jednej, po drugiej stronie tego lewego od prawej strony do lewej. Przeciągamy nitkę.
I teraz jeszcze raz trzeci krok to lewe oczko od prawej strony do lewej. Przeciągamy nitkę. I czwarty krok, zdejmujemy obydwa oczka z drutu. Kolejny raz powtarzamy te cztery kroki. Pierwszy krok, lewe oczko od lewej strony do prawej. Przeciągamy nitkę. Drugi krok, obydwa prawe oczka. Przeciągamy nitkę. W te prawe oczka wchodzimy od prawej strony do lewej. Trzeci krok, lewe oczko, które mamy tutaj jako pierwsze na drucie, od prawej strony do lewej. I zdejmujemy oczka w czwartym kroku. I znowu od lewej do prawej w lewe oczko. Przeciągamy tą nitkę. Teraz dwa prawe oczka po obu stronach tego naszego lewego. Przeciągamy nitkę. I jeszcze raz lewe oczko od prawej do lewej. I tak wygląda brzeg naszego ściągacza. Zobaczcie, tak wygląda, jakby te rzędy prawe przechodziły z jednej strony na drugą stronę robótki. Brzeg jest elastyczny i fajnie pracuje, on jest taki troszeczkę grubszy. W taki sposób postępując, przerabiacie wszystkie oczka do końca, zamykacie oczka do końca naszego ściągacza. Ostatnie oczko zabezpieczacie w taki sposób, żeby Wam się ten ściągacz nie pruł. I tak wygląda gotowy ściągacz. Zobaczcie, jest ładny, elastyczny. On jest tutaj troszeczkę grubszy przez te dwa rzędy, w których zrobiliśmy takie wzmocnienie tego brzegu. Fajnie pracuje, bo po rozciągnięciu cały ten brzeg wraca do swojej pierwotnej formy, nie zostaje taka rozciągnięta falbanka, więc będzie fajnie się nosił.